Siema, jestem Kapity, dziś nagramy FNAFa noc piątą, kontynuujemy. Próbowałem nagrywać live'a, ale coś nie pykło. I teraz będę musiał się męczyć. Dobra, próbujemy to przejść.
Hello, hello. This is just a reminder of company policy concerning the safe room.
Okej.
The safe room is reserved for equipment and or other property not being currently used and as a backup safety location for employees only.
Dobra, jest tu. Już się zablokowałem, więc Dobra, no to Jaki burak z niego. Zobaczcie.
This is not a break room and should not be considered a place for employees to hide and or congregate.
Szybko, szybko. O, super.
And under no circumstance should a customer ever be taken into this room and out of the main show area.
No, gdzie?
Management has also been made aware that the Spring Bonnie animatronic has been noticeably moved and would like to remind employees that this costume is not safe to wear under any circumstances.
Nie wiem, czy nagrywa. O, dobra.
Thank you, and remember to smile.
O,
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
o, płynnie. Dobra, szybko, szybko, szybko. I giniemy na pierwszej. Ale się cykałem. Dobra, chwilę, czekajcie. Teraz zginę.
Hello.
Dobra, a teraz. A. Dobra, gdzie on?
Hi.
Dobra, dobra. Dwa errory. Nie, niedobrze. Robi się niedobrze. Nie, nie ten. No to giniemy. Pierwsza ja giniemy. Super. Jest. Dobra. Dobra, jest. Jest. Druga. Jeszcze druga. Żyjemy. Druga. Szybko, szybko, szybko.
Hello.
Gdzie? Gdzie? On jest tu? Co? Super. Super. Zamknij łeb. Jaka babka z niej. Co za Janusz wąsaty, który zgubił trzy paski. Szybko, szybko.
Hello. No to będzie gdzieś, no to gdzieś będzie. Druga jest. Nie, nie. Druga. Szybko, szybko. Trzecia, trzecia. Siema. Witaj, przybyszu.
Hi.
I stąd. Super. Wiemy. Na trzeciej, ale dobrze było. Szybko. Widziałem cię. No, może.
Hi.
Hop, tu czemu on bez głosu mi wyskoczył? No i super! No i zginąłem, no. Dwa na Melisę w sprawie Springtrapa. Jej, kontynuujemy piątą noc. Jak zginąć poradnik? No i gdzie on jest już? Co on jest tu? No?
Hi.
Co za Jacek z niego? Szybko! No, już my zginiemy. Zgon na miejscu. Zgon. Szybko, szybko. Nie, nie, nie. Won, won stąd. Idź stąd. Gdzie on jest? Aha. Szybko. Dwa errory, fajnie. Idzie do naszego biura, jest pierwsza. Trzy errory. No to giniemy. Śmierć na miejscu. Szybko. Pik, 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 pik. Nie ściemniaj się, szybko. No szybciej. Sylwester.
Hello.
No nie. Springtrap jest. Cancel. On ty? Pinokio? Dzień doberek.
Hi.
Super. Pięknie. Dobra, giniemy. Druga. Nie. Co się stało? Aha, wywaliło mnie z gry. Dobra, nieważne. Gdzie on jest? O tu.
Hello, hello.
Siema.
This is just a reminder of company policy concerning the safe room.
Nie.
The safe room is reserved for equipment and or other property not being currently used and as a backup safety location for employees only.
Springtrap to jest Anus wąsaty. Bez nóg. No i mnie zmyli, super jest. Do widzenia. Jej.
Hi.
Dwa errory mam. O 12 AM. Ten koleś dostanie w łeb. Słychać za oknem petardy. Ładne petardy. Gdzie on może teraz być?
Hello.
Jest, jest, dobra. Nie patrzcie na niego, ble. Ochyda. Gruby Springtrap. Nie schudnie. Mangiel.
Hello.
My tylko? Nie. Dobra, cofnę się. Achtung! Nieważne. Muszę to przejść. Muszę to przejść. Bo inaczej zginę. No nie! O! A! Głupi ziemniak mały.
Hello.
Co? Jakim cudem on już jest tu to?
Hi.
No,
Hello.
Już! Poszedł. Super, zaraz giniemy, fajnie. Na drugiej. A ja, jej. Nie, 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 nie. Gdzie on jest?
Hi.
Gdzie on jest? No przecież go wypadł stąd. Wypadł stąd. Idź stąd. Idź stąd. Idź, idź stąd. Śmierdzi ci z nosa. Idź ci stąd. Idź stąd.
O! O. Zły babszy. Nie, dzisiaj do 5 godzin to przechodzę. Muszę to przejść w końcu. Tylko na game kliknął. Dobra, jeszcze raz. Ale jak on tutaj, jak on był na dziesiątce, nagle był tutaj? Jakim cudem on był? Gdzie on jest? Na szóstej jest, nie? No fajnie.
Hello.
Hello! Witam cię, człowieku, z tej strony Springtrap. Dobra, jest tutaj. O, wentylacja! Kamuj się. Szybko. No szybciej, bo zaraz, dobra. No i dwa errory, no super. Będę widzicie. A nie, gdzie jest policja, zapomniałem. Kurde, ten czas leci szybko. Zaraz będzie już w moim biurze i nie wiem, i mnie pobije brutalnie. Mogłem zostać w Madagaskarze. Bym nie zabił. Kurwa. Dobra, gdzie on jest? No chodź tu.
Hello.
Dobra, jesteś tu. No siema, siema. Jest tu mangiel? Nie ma. No siema. No, leci coś ogółem. Dobra, no jest tutaj, masz no, zostać trudno. Ja mam jeden. Dobra, pierwsza nożówka, druga. No może się dać drugą już. No druga. Ja wiem, jak on tutaj przyszedł. Mamy tylko na czwórkę. Szybko, albo od razu tutaj. Boże, żebyś mnie zabił na dwójkę? Nie, nie wiem jak on.
Hi.
A, mam wentylację, możesz sobie iść, człowieku. Dobra, pierwsza. No i tak zaraz przybiegnie do biura, przydrepta. Tu ktoś mały. Najgorszy Janusz. Wąsaty. Dobra, ale gdzie on? No.
Hi.
Co? Czemu error? Windows XP się zepsuł. O nie, trzeba go rozwalić jeszcze bardziej. Dobra, gdzie on jest teraz? Może szybko. Szybko. Halina. Mięso. Pierwsza. Szybko. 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 Petarda.
Hello.
Dobra, jest na dziewiątce. Moja kamera jest ta długa, nie? A, to dobra. Bo on idzie tutaj tą długą i idzie tą tutaj. O, pff. Ole, to było dobre.
Hi.
Idź tu. No to nieźle. I w moim biurze. No i fajnie. I giniemy. Na drugiej. Chociaż druga, chociaż nie trzecia. <sighs> Rip Kasper. Chyba. Idź stąd. Idź stąd. On tu jest. Ja to czuję. Na krwi. O! Dawaj na dziewiątkę. Proszę. Jest! Jest. Tylko teraz wentyl. Wentyl, blokuj szybko.
Hello. To ma zostać, nie? Znak taki. Dobra, jest ej, druga jest. Jak to przejdę, będzie super. Piję szampana. Let's go. Szybko. Trzecia. <laughs> Jest. Trzecia. Trzecia. Zawał serca. Na miejscu. Posterunek policji. Warszawa. Poznań. Gdzie on jest? Przełącza! Nie chcę umierać. Nie! Szybko! Razie ten padam. Łysy. Trzeba go ogolić. Gdzie on jest? Jak go sklepie, to go krew zaleje. No, skąd? Skąd? Nie chcę! No i, no usuń się! Czwarta! No nie spamcie! No. Ja się złamię, jak zginę, ja nie chcę umierać. Jest tu? No tu jest, prawda? Siema, Golden Freddy. Freddy. Wentylacja była! Proszę, nie przyjdź. Przeszedł. Proszę nie. Czwarta. Come on. Przejdziemy to. Ja w to wierzę. Ja w to wierzę, przejdziemy to. Nie wyskoczył mi. Możesz być w moim biurze. Proszę, ja nie chcę umierać. Czwarta. Szybko. Piąta. Szybko. Nie. Tu gdzie ten parzydełkowiec? Chyba że w moim biurze tu czeka na mnie. Nie. Piąta. Dobra, idę do mojego biura. Nie wiem, co ja robię. Nie chwilę, jak on był tu, to będzie musi być na tych kamerach. Był tu. Jest zablokowana, dobra. Come on. Piąta, piąta. Nie. Szybko, ja jestem szóstą. Szybko. Szybko. Nie to! Giniemy. Nie. No nie, już miała być szósta. Ja nie chciałem tak szybko umierać. Ale chyba coś mi nie pykło w życiu. I umarłem. Na piątej AM. Się obkupkałem. Szybko, szósta, szósta. Jest! O!
Jest, come on! Jest, piąta noc! O, wreszcie! Jest! Oho! Przeszłem! Co to? Gdzie to? U! Jest! Jeny! Co ja mam tu robić? Dobra, ja wychodzę sama. Jak ten torcik? No i... Siema, mogę tort? Nie mogę. Mogę tort? Mogę? Dzięki. No i nie dałeś mi, kłamiesz mi. Dobra, idziemy do tego dziusia dać mu prezencik. Idziemy dać mu słoik. Pełen kieszeń wypełniony, aż po brzegi. I co mam tu zrobić? Aha, nic nie mogę zrobić. Mhm. Tajna minigierka. Mhm. Pewnie na telefonach są inne minigierki na kompach też są inne, więc... A czy ta jest akurat prawdziwa? To jest prawdziwa. Tylko nie wiem, co z nią zrobić. Ale przeszłem tu wreszcie. Dobra, wyszłem. No i co mam? I co tutaj będzie? Co się stanie? Co się stało? <gasps> O nie, złe zakończenie! Bad ending. Ending. Ja. Przeszłem FNAFa. Jest. O kurde. Co to jest? Co to jest? O! A tu? Tu nie ma wszystkich przecież. Gdzie jest tu Mangiel? A tu będą chyba jumpscary tutaj, ale... Nightmare! Ja mam jedną gwiazdkę. Nie, no nie, no szósta jeszcze. Nie, no jeszcze się zginę. Dobra, próbujemy. No to będzie creepy. O.
Hello, hello. This is just to inform all employees
Dobra, idź tu. Tak sobie tylko spróbujemy.
the previously mentioned safe rooms are being sealed at most locations, including this one. Work crews will be here most of the day today.
Marionetka, Mario. Dobra, puszczałem petardy, Achtung!
False wall over the old door face.
Jak ja to jeszcze dzisiaj przejdę, to się zdziwię.
Beforehand, so if you left anything inside,
Ale jak się coś namęczyłem.
management also requests
Noc szósta, ostatnia. Jak teraz tutaj mamy całego FNAFa zaliczonego.
representatives.
A szkoda, że fałszywe zakończenie to było, bo jeszcze jest takie prawdziwe. Good ending. To było bad ending. Dobra. Dobra, no to było, no wracaj się. No, grzeczniutki. Janusz. Dobra, nie ma Foxy'ego.
No, żebym cię tu na dziesiątkę wziąć. Zanim pójdziesz, to ja. Dobra, jest 12. Znaczy jeszcze dobrze, bo nie mnie już dawno zabić. Jest pierwsza i ja jeszcze nadal żyję. A w nocy piątej już zginąłem, więc nie, ta chyba noc będzie dla mnie łatwiejsza.
Hello.
Moim zdaniem. A, no możesz ten iść. No i gdzie ty poszłeś? A tu, dobra, spoko. O, na dziewiątkę nawet poszłeś, jak milutko, no to już blokujemy wentylację od razu.
Hi.
Dobra, ja go tam przywo... A, nie widziałem cię nawet, kolego. No i sobie poszedł. Freddy, Janusz mały. Ale fajne zakończenie. Jeszcze tutaj dostaniemy chyba tą gazetę i tam będzie coś pisało. Że Freddy Fright się spalił, coś w tym stylu. Ale już nie pamiętam dokładnie. Wiedziałem, wiedziałem. Wiedziałem, że mi wyskoczy. No nie, nie, nie ściemniaj się. Ekran Windows XP. Dobra, dobra, okej, okej. Prząd? Aha, super. No i dwa jumpscary. Jest pierwsza. I tam tego Springtrapa mamy. Gdzie on jest?
Hello.
Na dziesiątce, jaki miły z niego facet. Co w moim biurze? Jak? No i nie, druga, dobra. Jest, ale wreszcie. Dobra, jak chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę. Nie, no nie wiem, co się odwala. Jak chcecie więcej, łapkę w górę i wszystko. I po prostu miły komentarz i do następnego odcinka. Wreszcie do przepraszam. Siema. Ja i szczęśliwego nowego roku i Sylwestra. Siema.